Kochani, na, na początek chciałbym Was w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym przywitać. Jest to nowy rok, ale można powiedzieć, że wiara, która nam towarzyszy od krótszego czy dłuższego czasu, jest ta sama, z tą jednak zależnością, że ta wiara powinna się pogłębiać. I tak jak apostoł Piotr w drugim swoim liście, w pierwszym rozdziale powiedział, że mamy dołożyć wszelkich starań, aby uzupełniać naszą wiarę. I jednym z tych elementów jest również wytrwałość. Wytrwałość możemy zastosować do różnych aspektów naszego życia. Gdybyśmy spojrzeli na obraz pierwotnego chrześcijaństwa na początku pierwszego wieku, czy też w połowie tego pierwszego wieku, to wytrwałość była taką cechą, która bardzo się liczyła i była jedną z tych bardziej głównych, jeżeli chodzi o uczniów Jezusa. Wiemy, że chrześcijaństwo nie było religią oficjalną, było uważane za, za sektę, za sektę, która wywodziła się z judaizmu, a też przez tych przywódców judaizmu była tępiona. My dzisiaj, żyjąc w kraju, w którym mamy konstytucyjne prawo wyrażania swoich poglądów, swoich myśli, także swoich przekonań religijnych, może nie zawsze rozumiemy to, że wytrwałość w pierwszym wieku była czymś bardzo szczególnym. Ale przecież u nas też mamy osoby, które zmagają się ze stanem zdrowia, zmagają się może z napiętnowaniem ze strony niewierzącej rodziny, może mamy jakieś problemy inne i nam potrzeba wytrwałości w naszej drodze za Panem Jezusem. Na końcu tego roku mówiliśmy również o tym, w jaki sposób Izrael, lud Boży, wędrował poprzez pustynię i wskazałem na taką myśl, że możemy to odnieść do naszej pielgrzymki chrześcijańskiej. I wchodząc w ten nowy rok, warto, abyśmy sobie, kochani, zadali to pytanie, jak wygląda mój stan, jak wygląda moja relacja z Panem, co w tym roku Pan wskazał mi, abym jeszcze bardziej nad tym popracował. Oczywiście nie sam. Sami nie jesteśmy w stanie w tym procesie uświęcania nic uczynić. Jest to proces połączony.
Bo zarówno w większej mierze Bóg, który jest w nas poprzez nowe zrodzenie, On czyni ten proces uświęcenia, ten proces, w którym stajemy się coraz bardziej podobnymi do Pana Jezusa, ale również jest to współpraca z naszą wolą. Tutaj już było powiedziane, że ta wytrwałość, o której tutaj jest mowa w trzydziestym szóstym wersecie, jest nam potrzebna, abyśmy wypełniali wolę Bożą, abyśmy wypełniali wolę Bożą. Gdy spojrzymy ogólnie na ten fragment od trzydziestego piątego wiersza, to jest zachęta, abyśmy nie porzucali tej ufności, bo ma wielką ona zapłatę. I dalej jest kontynuacja, że wytrwałości nam potrzeba, ale trzydziesty siódmy wiersz jest również kontynuacją. Zaczyna się od, on od e, słowa bo. Jest to kontynuacja myśli autora listu do Hebrajczyków, bo jeszcze tylko mała chwila, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. My rzeczywiście żyjemy w czasach ostatecznych. Dzieje apostolskie uchylają nam trochę z tych czasów ostatecznych, mówią, że z chwilą przyjścia Ducha Świętego na ziemię, wylania Ducha Świętego, rozpoczęły się czasy ostateczne. I rzeczywiście to był początek tych czasów. Ale można odnieść wrażenie, patrząc na to, co się wokół nas dzieje, że my rzeczywiście żyjemy w zaawansowanych czasach ostatecznych, na niedługo przed przyjściem Pana. I oczywiście możemy powiedzieć, że zarówno ci, którzy żyli za czasów apostolskich, oni też odczuwali, że to już jest to, że przyjście Pana jest bardzo bliskie. I wszystkie pokolenia od tamtego czasu mogły no, mieć takie przeświadczenie. Ale skomasowanie tych wszystkich elementów, o których Biblia mówi, że będą towarzyszyć albo będą poprzedzać przyjście, jest największe. Więc co my możemy, kochani, w tym nowym roku, o czym możemy jeszcze bardziej myśleć i na czym, na czym się koncentrować? Cierpliwość, o której powiedzieliśmy tutaj, wytrwałość. Wszystko to ma nas prowadzić i przygotować do tego, abyśmy byli gotowi na powtórne przyjście Pana Jezusa. Przecież nie tak dawno mówiliśmy o Jego pierwszym przyjściu, dwa tysiące lat temu, na tę ziemię w Betlejemie. Ale my żyjemy w okresie, w którym oczekujemy na Jego powtórne przyjście po Jego Kościół.
I ten nowy rok, kochani, w który my wchodzimy, powinien być dla nas wszystkich takim czasem, w którym szczególnie będziemy myśleć o Jego przyjściu, będziemy oczekiwać. Z pewnością każdy z nas miał kiedyś taką sytuację, że bardzo staraliśmy się na przybycie kogoś. Przyszykowaliśmy wieczerzę czy obiad i, i czekaliśmy, oczekiwaliśmy. Wybiła ta godzina, w której nasi goście mieli przyjść, ale oni się spóźniali. Oczekiwaliśmy żarliwie, ponieważ wszystko już, wszystko już przygotowaliśmy i byliśmy gotowi na tą godzinę. Patrząc na ten obraz, powinniśmy się zastanowić, jak w naszym sercu to wygląda. Czy my też wobec tego, co wokół nas jest, różnych takich wyzwań, które pojawiają się w nowym roku, może myślimy o tym, co dla nas będzie niekoniecznie takie pozytywne, bo wiemy, że z początkiem każdego roku zmieniają się okoliczności wokół nas. Może ludzie myślą o tym, że będą podwyżki, tak? To jest oczywiście negatywne. Może zastanawiają się, jak będzie ten rok wyglądał w mojej pracy, jak ta sytuacja będzie, jak będzie z moim zdrowiem, jak będzie z moją rodziną, która jeszcze nie przyszła do Chrystusa. Wiele takich różnych myśli, jeśli damy im pierwszeństwo w naszej głowie, będzie przodować. I jednocześnie będzie to wypierać tą myśl o powtórnym przyjściu Chrystusa. Bardzo ważne jest, abyśmy dbali o siebie, abyśmy myśleli o sobie, abyśmy okazywali sobie właśnie wzajemne przywiązanie, wzajemną miłość. To też wymaga od nas wiele pracy. Ale ten rok, który już minął i ten, który nadszedł, początek tego roku, powinien być takim czasem, takim miejscem, w którym staniemy i zastanowimy się, jakie cele duchowe mamy na ten rok, który jest przed nami. Pomyślmy sobie, że czekamy właśnie na tych gości. Wiemy, że oni przyjdą, może w tym roku, nie wiemy. I jacy my powinniśmy być? Bo niektórzy uważają, że Pan zwleka. Tutaj jest napisane w tym trzydziestym siódmym wierszu, że, że to jest już postanowione, że przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. Niektórzy myślą, że Pan zwleka. Wspomniany już tutaj właśnie apostoł Piotr W drugim swoim liście i trzecim rozdziale mówi takie słowa. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. I pytanie jest takie, do kogo Piotr kieruje ten list? Czy Piotr kieruje to do ludzi niewierzących, czy do ludzi wierzących? Do ludzi wierzących. I Piotr tutaj mówi, że Pan okazuje cierpliwość względem ludzi wierzących, względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął. I to jest bezpośrednie nawiązanie, drodzy, do tego fragmentu, który dzisiaj omawiamy. Czy myślimy o swojej relacji z Chrystusem? Jak ona wygląda? Czy w tym roku będzie ona wyglądała lepiej, a powinna tak wyglądać? Duch Święty, który mieszka w nas, wskazuje nam bardzo wyraźnie na to, w czym może kulejemy. I to nie zawsze jest miłe. To nie zawsze jest łatwe konfrontować się ze swoimi słabościami. Ale my w tych ciałach, w których żyjemy aktualnie, a które są podatne na grzech, tak jak było tutaj powiedziane, chcemy upodabniać się do Chrystusa, ale dopiero wtedy, kiedy zewleczemy się z tego ciała, kiedy w przyszłości obleczemy się w nowe ciało, które Pan nam da, bo taką mamy nadzieję zmartwychwstania, będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy podobni, bardzo podobni do Jego obrazu. Ale tutaj niekiedy kulejemy w różnych naszych słabościach. Może warto nad tym się, kochani, zastanowić, jakie te słabości są i nad czym z Bożą pomocą powinienem czy powinnam popracować w tym roku, który przecież jest przed nami. Pan nie zwleka, ale okazuje cierpliwość nie tylko względem niewierzących, ale także i względem wierzących. Może Pan daje też jakieś sygnały w naszym życiu. On przecież dał nam swego ducha, który nam wskazuje, co może nie jest zgodne z Jego wolą i co nie jest właściwe. I my powinniśmy w ten głos się wsłuchać. Oczywiście ten głos powinien być zgodny z Bożym Słowem, bo to Biblia ma pierwszeństwo w naszym życiu. To na podstawie tej Biblii Duch Święty pracuje. On nigdy nie będzie pracował wbrew Bożemu Słowu. Boże Słowo powinno to potwierdzać. Czy myślimy o powtórnym przyjściu Pana Jezusa? Bo w wielu miejscach Ewangelii, w wielu przypowieściach Pan Jezus wskazuje nam na potrzebę czuwania, bo nie wiemy, kiedy Pan przyjdzie. Bo nie wiemy. Ale wiemy, że przyjdzie.
Czy naprawdę żarliwie w to wierzymy, że Pan Jezus przyjdzie powtórnie, przyjdzie po nas, przyjdzie po swój Kościół i nas zabierze stąd? Jeśli tak, to jest dla nas to właściwa motywacja, abyśmy w ten nowy rok weszli z wielką nadzieją, z wielką nadzieją, że w przyszłości, dalekiej czy niedalekiej, Pan zabierze nas i nie będzie już tych takich przykrych rzeczy, które nam towarzyszą na tej ziemi. Tak jak powiedzieliśmy, niektórzy z nas może zmagają się właśnie ze stanem zdrowia, z odrzuceniem ze strony rodziny. Może mamy jakieś problemy innej natury. Ale w tym wszystkim Pan jest przy nas. Chce nas utwierdzić w tym, że ludzie nie wiedzą, co przyniesie przyszłość, ale Pan wie, On ma nas w swoich rękach. Bądźmy tacy, jakimi by chciał nas zastać Pan Jezus, kiedy przyjdzie po nas. Nie znamy dnia ani godziny, ale wiemy, że On przyjdzie. Niech Bóg wam, kochani, błogosławi w tym nowym roku. Niech was prowadzi i niech napełnia wasze serca miłością. Amen.
Amen. Śpiewamy.